Źle trafili prześladowcy. Nie spodziewali się takiego wojownika. Janek Kowalski stał przy wejściu do liceum ogólnokształcącego im. Adama Mickiewicza, a jego znoszone trampki skrzypiały na wypolerowanej podłodze. Mając 16 lat, był chudzielcem, a jego kolana i łokcie zdawały się poruszać niezależnie od reszty ciała. Jego używane ubrania wisiały luźno na jego szczupłej sylwetce, a jego silny góralski akcent sprawiał, że od razu stawał się celem. Mieszkał w Polsce od zaledwie 6 miesięcy, a to była jego trzecia szkoła po tym, jak jego rodzina uciekła z Zakopanego po śmierci ojca. Nikt w Mickiewiczu nie wiedział, że Janek przez ostatnie 8 lat trenował zapasy, starą, polską sztukę walki, której uczył go dziadek od 8 roku życia. Kiedy Janek wszedł do stołówki, ta huczała jak zwykle. W ręku trzymał tacę z kotletem mielonym niewiadomego pochodzenia i rozgotowanymi buraczkami. Spuścił głowę, szukając wolnego stolika w rogu, gdzie mógłby w spokoju zjeść. Wtedy usłyszał głos, który prześladował go przez ostatnie 2 tygodnie, odkąd zaczął naukę w Mickiewiczu. O, patrzcie, kto to! Góralski książę zaszczycił nas swoją obecnością, zawołał Darek Nowak, a jego głos ociekał szyderstwem. Ten starszy uczeń, grający na pozycji rozgrywającego w szkolnej drużynie piłkarskiej, miał 1,90 m wzrostu i ważył co najmniej 100 kg czystych mięśni. Jego kumple, Tomek Wiśniewski i Jacek Malinowski, otaczali go jak hieny krążące wokół ofiary. W niebieskich oczach Darka błyszczało okrucieństwo, które wynikało z tego, że nigdy w życiu nikt mu nie odmówił. Janek zignorował ich, idąc dalej w kierunku wolnego stolika. Nauczył się, że wdawanie się w dyskusję tylko pogarsza sprawę. W Zakopanem poradziłby sobie z tym inaczej, ale matka błagała go, żeby nie rzucał się w oczy. Nie mogli sobie pozwolić na żadne kłopoty, które mogłyby zagrozić ich statusowi materialnemu, więc przełknął dumę i szedł dalej. Mówię do ciebie, ceprze. Ręka Darka uderzyła w tacę Janka, a jedzenie wylądowało na jego koszuli. Stołówka wybuchnęła śmiechem. Janek stał tam z ziemniakami puree spływającymi po piersi, a jego ręce drżały nie ze strachu, ale z wysiłku powstrzymywania się. W myślach widział dokładnie, jakby uderzył. Szybki łokieć w splot słoneczny Darka, a następnie kolano w twarz, gdyby ten się zgiął. Ale nie mógł. Nie tutaj. Nie teraz. Przepraszam, nie dosłyszałem, powiedział cicho Janek, a jego akcent sprawiał, że słowa brzmiały formalnie i obco dla uszu mieszkańców Warszawy. To tylko spotęgowało śmiech Darka. Przepraszam, nie dosłyszałem, przedrzeźniał Darek z przesadnym akcentem. Co jest, Juhasie? Nie uczą was polskiego w tych waszych górach? Janek odszedł, zostawiając zrujnowany obiad. Czuł na sobie setki par oczu, niektóre współczujące, ale większość po prostu wdzięczna, że to nie ich spotkało. Kasia Lewandowska, dziewczyna z jego klasy chemicznej, posłała mu mały, smutny uśmiech, gdy przechodził. Pan Nowak, nauczyciel dyżurujący na stołówce, wygodnie odwrócił wzrok, tak jak zawsze, gdy w sprawę był zamieszany Darek. Ojciec rozgrywającego praktycznie był właścicielem połowy miasta, w tym salonu samochodowego, który sponsorował drużynę piłkarską. Nękanie trwało codziennie, a każdy incydent był bardziej upokarzający od poprzedniego. Darek i jego ekipa podkładali Jankowi nogi na korytarzach, a jego książki rozsypywały się po podłodze. Kradli mu zadania domowe i darli je na jego oczach. Na jego szafce napisali sprayem „Wracaj do Zakopanego”. Przez to wszystko Janek milczał, a w jego umyśle rozbrzmiewały słowa dziadka. Prawdziwy wojownik mądrze wybiera swoje bitwy. Siła bez mądrości to tylko przemoc. Ale ile jeszcze mogę znieść? Zastanawiał się Janek, siedząc samotnie w bibliotece podczas przerwy obiadowej, unikając teraz stołówki. Jego oceny spadały, ponieważ spędzał więcej czasu na unikaniu Darka niż na nauce. Matka zauważyła podarte ubrania i siniaki, które próbował ukryć, ale kiedy pytała, mówił tylko, że jest niezdarny. Miała wystarczająco dużo zmartwień, pracując na dwóch etatach, żeby utrzymać ich na powierzchni. Po 3 tygodniach udręki Janek zauważył, że coś się w nim zmienia. Techniki medytacyjne, których uczył go dziadek, wraz z treningiem fizycznym, były jedynymi rzeczami, które utrzymywały go przy zdrowych zmysłach. Każdego ranka przed szkołą wykonywał swoje układy w salonie małego mieszkania, uważając, żeby nie obudzić matki i młodszej siostry. Ruchy go wyciszały, przypominały mu, kim jest pod tą przestraszoną, chudą skórą, którą wszyscy widzieli. W czwartek sytuacja eskalowała poza wszystko, czego Janek wcześniej doświadczył. Popełnił błąd, uzyskując lepszy wynik od Darka na teście z historii, jedynym przedmiocie, w którym jego edukacja w Zakopanem dała mu przewagę. Pani Nowakowska ogłosiła wyniki publicznie, chwaląc wypracowanie Janka na temat powstania warszawskiego. Twarz Darka przybrała brzydki odcień czerwieni. Myślisz, że to jesteś taki mądry, co? Darek osaczył go po lekcji, a Tomek i Jacek zablokowali wszelkie drogi ucieczki. Myślisz, że jesteś lepszy od nas? Nie, po prostu się uczyłem, odpowiedział Janek, próbując się przecisnąć obok nich. Darek popchnął go mocno na szafki. W tej szkole ja jestem królem, a ty jesteś nikim, jesteś mniej niż nic, jesteś chorobą, którą trzeba wyeliminować. Przez chwilę Janek poczuł, że coś w nim pęka. Jego ręce zacisnęły się w pięści, a ciało automatycznie przyjęło pozycję bojową. Darek musiał zobaczyć coś w jego oczach, bo cofnął się o pół kroku, zanim się opamiętał. Co, chcesz się bić? Darek zaśmiał się, ale w jego głosie słychać było nutę niepewności. Śmiało uderz, daj mi powód, żeby cię zniszczyć. Jeszcze nie, powiedział sobie Janek, zmuszając ciało do rozluźnienia. Nie tak. Wiedział, że Darek próbuje sprowokować go do zadania pierwszego ciosu, dając mu pretekst do odwetu bez konsekwencji.
A nie chcę żadnych kłopotów, powiedział zamiast tego, a jego głos był spokojny, pomimo wściekłości, która w nim wrzała. Tak myślałem, zadrwił Darek, ale Janek dostrzegł błysk frustracji w jego oczach. Oprawca chciał reakcji, potrzebował jej, żeby usprawiedliwić swoje zachowanie. Odmawiając mu jej, Janek pozbawiał go tej satysfakcji. Następny dzień, piątek, zaczął się jak każdy inny. Janek przyszedł wcześnie, mając nadzieję uniknąć porannego pasma nękania. Usiadł w swojej pierwszej klasie, języku polskim, ostrożnie umieszczając plecak pod ławką. Nauczył się trzymać go blisko po tym, jak ekipa Darka wrzuciła go do toalety w zeszłym tygodniu. Poranek minął bez incydentów, co było na tyle niezwykłe, że Janek poczuł się nerwowo. Darka i jego przyjaciół nie było nigdzie widać podczas przerw. Nawet obiad był spokojny, chociaż Janek nadal jadł w bibliotece, nie ufając ciszy. Dopiero po powrocie na popołudniowe zajęcia zrozumiał dlaczego. Lekcja chemii odbywała się w laboratorium na drugim piętrze. Janek wszedł do sali i zastał ją już w połowie pełną. Uczniowie rozmawiali i przygotowywali się do eksperymentu, który zaplanowała pani Rodriguez. Wsunął się na swoje zwykłe miejsce z tyłu, sięgając po plecak, żeby wyjąć notatnik. W momencie, gdy go rozpiął, zapach uderzył go jak fizyczny cios. Smród był przytłaczający, powodując, że kilku pobliskich uczniów zakrztusiło się i cofnęło. Janek w przerażeniu wpatrywał się w zawartość swojej torby. Ktoś się w niej wypróżnił, a odchody były rozmazane po jego książkach, notatnikach, obiedzie, który matka z miłością przygotowała tego ranka. Wszystko było zrujnowane, skażone, zniszczone. O Boże, co tak śmierdzi! Krzyknął ktoś. Cała klasa odwróciła się, żeby spojrzeć na Janka, który siedział zamarły, a jego ręce drżały, gdy trzymał zabrudzony plecak. Wtedy to usłyszał charakterystyczny śmiech Darka z drugiego końca sali. Wygląda na to, że ktoś nie mógł wytrzymać, powiedział głośno Darek, a jego głos był pełen udawanej troski. Może tam, skąd on pochodzi, nie mają toalet. Wściekłość, którą Janek tłumił przez tygodnie, w końcu wybuchła. Ale nie była gorąca i dzika. Była zimna, skupiona, zabójcza. Wstał powoli, stawiając zrujnowany plecak na podłodze. Jego ruchy były teraz inne, płynne i celowe, jak drapieżnika, który w końcu zdecydował się na polowanie. To ty to zrobiłeś, powiedział Janek, a jego głos niósł się po nagle cichej klasie. To nie było pytanie. Darek wstał otoczony, jak zawsze, przez Tomka i Jacka. Udowodnij to, ceprze. Może po prostu jesteś brudnym zwierzęciem, które nie wie, jak korzystać z łazienki. Pani Rodriguez wyszła po zapasy, zostawiając klasę bez nadzoru. Kilku uczniów wyciągnęło telefony, wyczuwając, że zaraz wydarzy się coś ważnego. Kasia Lewandowska wyglądała na zmartwioną, a jej oczy wędrowały między Jankiem a drzwiami. Przez tygodnie pozwalałem ci mnie upokarzać, powiedział Janek, idąc powoli w kierunku Darka. Jego akcent wydawał się teraz mniej wyraźny, a jego słowa niosły ze sobą ciężar, który sprawił, że kilku uczniów cofnęło się.
Milczałem, bo myślałem, że to właściwe, bo myślałem, że jestem mądry. A teraz co zamierzasz zrobić? Zadrwił Darek, ale jego mowa ciała się zmieniła. Rozpoznał zagrożenie, kiedy je zobaczył, nawet jeśli nie mógł zrozumieć, skąd bierze się ta pewność siebie. Pójdziesz płakać do dyrektora? Uciekniesz do mamusi? Nie, powiedział po prostu Janek. Teraz nauczę cię lekcji, której nauczył mnie mój dziadek. Czasami mądrość oznacza wiedzieć, kiedy walczyć. Darek zadał pierwszy cios, dziki, sierpowy, który znokautowałby większość licealistów. Ale Janka już tam nie było. Przesunął się minimalnie na bok, a pięść Darka przeleciała mu koło ucha. W tym samym ruchu ręka Janka wystrzeliła, chwytając nadgarstek Darka i wykorzystując jego impet, żeby go potknąć. Szybkie kopnięcie w tył kolana Darka powaliło większego chłopca na ziemię. Co do cholery! Tomek rzucił się do przodu tylko po to, żeby spotkać się z łokciem Janka w 1900 splot słoneczny. Uderzenie zgięło go w pół, a on łapał powietrze. Jacek nadbiegł z drugiej strony, próbując złapać Janka w niedźwiedzi uścisk, ale góralski chłopak opuścił się nisko, podcinając nogi Jacka i przewracając go przez ławkę. Darek wstał, a jego twarz była purpurowa z wściekłości i zakłopotania. Jesteś martwy, ryknął, szarżując jak byk. Tym razem Janek stanął z nim twarzą w twarz. Odbił cios Darka przed ramieniem, wszedł do jego gardy i zadał niszczycielską kombinację. Uderzenie otwartą dłonią w nos, a następnie kolano w żebra, zakończone łokciem w skroń. Darek upadł ciężko, a krew płynęła mu z nosa. Cała walka trwała krócej niż 30 sekund. Janek stał na środku klasy, ledwo dysząc, podczas gdy ekipa Darka jęczała na podłodze. Cisza była ogłuszająca, przerywana jedynie dźwiękiem skomlenia Darka. W moich górach, powiedział Janek, zwracając się do oszołomionej klasy, mamy takie powiedzenie. Mucha, co nie słucha, za trumną leci. Próbowałem być spokojny, próbowałem być cichy, ale ty, spojrzał na Darka, nie chciałeś przestać. Musiałeś naciskać i naciskać, aż dowiedziałeś się, co się dzieje, kiedy naciska się za mocno. Darek próbował wstać, a jego nogi się trzęsły. Mój ojciec cię pozwie, zostaniesz wydalony ze szkoły, jesteś skończony. Janek zaśmiał się, a w jego śmiechu nie było humoru. Twój ojciec może spróbować, ale najpierw będzie musiał wyjaśnić, dlaczego jego syn uważał za dopuszczalne wypróżnianie się do plecaka innego ucznia. Ciekawe, jak to zabrzmi w sądzie. Albo w mediach. Spojrzał na telefony, które nadal nagrywały. A jestem pewien, że ten film będzie bardzo pouczający. Pani Rodriguez wróciła w tym momencie, upuszczając zapasy na widok chaosu. Co się tu stało? Darek i jego przyjaciele mnie zaatakowali, powiedział spokojnie Janek. Broniłem się. Dowody ich nękania znajdzie pani w moim plecaku, wskazał na cuchnącą torbę. Wypełnili ją ludzkimi odchodami. Twarz nauczycielki pobladła, gdy poczuła zapach. Spojrzała na Darka, który próbował zatamować krwawienie z nosa, a następnie na Janka, który stał wyprostowany pomimo swojej szczupłej sylwetki. Wszyscy do gabinetu dyrektora już. Gdy wychodzili, Janek poczuł dłoń na ramieniu. Kasia Lewandowska uśmiechnęła się do niego, a jej oczy błyszczały podziwem. To było niesamowite. Nie mogę uwierzyć, że umiesz tak walczyć. Mój dziadek był mistrzem w Zakopanem, wyjaśnił Janek. Uczył mnie zapasów, naszej tradycyjnej sztuki walki, ale nauczył mnie też, że walka powinna być zawsze ostatecznością. Wygląda na to, że w końcu wyczerpałeś wszystkie opcje, powiedziała. Gabinet dyrektora był cyrkiem. Dzwoniono do rodziców, spisywano zeznania i przeglądano nagrania wideo. Ojciec Darka przybył w drogim garniturze, grożąc pozwami i wydaleniem ze szkoły, ale jego wrzaski ucichły, gdy zobaczył nagranie nękania jego syna i obrzydliwą zawartość plecaka Janka. Pozostali rodzice byli równie przerażeni, zwłaszcza gdy więcej uczniów zgłosiło się z historiami o znęcaniu się Darka. W końcu Darek, Tomek i Jacek zostali zawieszeni na 2 tygodnie i zobowiązani do uczestniczenia w poradnictwie w zakresie radzenia sobie ze złością. Janek otrzymał ostrzeżenie dotyczące walki na terenie szkoły, ale dyrektor Nowakowski powiedział mu na osobności, że rozumie, dlaczego pękł. Incydent z plecakiem był szczególnie obciążający. Wykazał premedytację i poziom okrucieństwa, którego nie można było usprawiedliwić jako chłopaki to chłopaki. Wieść rozeszła się po Mickiewiczu jak pożar. Cichy góralski chłopak, który przez tygodnie znosił znęcanie się, okazał się wyszkolonym wojownikiem, który w kilka sekund zdemolował największego szkolnego oprawcę. Janek nagle stał się widoczny w sposób, w jaki nigdy wcześniej nie był. Uczniowie, którzy wcześniej go ignorowali, teraz kiwali głowami z szacunkiem na korytarzach. Niektórzy nawet próbowali się z nim zaprzyjaźnić, chociaż Janek pozostał ostrożny. Tydzień później Janek jadł obiad w stołówce po raz pierwszy od incydentu z tacą z jedzeniem. Kasia Lewandowska siedziała naprzeciwko niego wraz z kilkoma innymi uczniami, którzy zawsze byli na marginesie hierarchii społecznej Mickiewicza. Więc te zapasy, powiedziała Kasia z ciekawością. Jak to jest? To nie tylko walka, wyjaśnił Janek, a jego akcent nie był już czymś, co próbował ukryć. Chodzi o honor, szacunek i wiedzę, kiedy użyć swojej siły. Mój dziadek zawsze mówił, ręka, która daje, jest lepsza od ręki, która bierze, ale czasami musisz użyć rąk, żeby chronić to, co ważne. A co jest dla ciebie ważne? Zapytała. Moja godność, odpowiedział bez wahania Janek. Honor mojej rodziny, prawo do istnienia bez bycia dręczonym. Zrobił pauzę, a następnie dodał. Powinienem był się postawić wcześniej. Pozwoliłem, żeby strach przed konsekwencjami przeważył nad moim szacunkiem do samego siebie. Drzwi stołówki otworzyły się i wszedł Darek z nadal zabandażowanym nosem, a jego zwykła pewność siebie wyraźnie zmalała. Zobaczył Janka i zamarł. Przez chwilę ich oczy spotkały się w poprzek sali. Potem Darek odwrócił wzrok i pospieszył do stolika na drugim końcu stołówki. Tomek i Jacek podążyli za nim. Żaden z nich nawet nie spojrzał w kierunku Janka. Myślisz, że wyciągnął wnioski? Zapytała Kasia. Janek wzruszył ramionami. Może, Może nie, ale dowiedział się, że jego działania mają konsekwencje, a wszyscy inni dowiedzieli się, że bycie cichym nie zawsze oznacza bycie słabym. W ciągu następnych tygodni dynamika w Mickiewiczu uległa zmianie. Darek i jego ekipa trzymali się z daleka, a ich rządy terroru skutecznie się skończyły. Zmniejszyła się również liczba innych incydentów znęcania się, jakby postawa Janka przypomniała wszystkim, że ofiary nie muszą pozostawać ofiarami na zawsze. Janek dołączył do szkolnej drużyny zapaśniczej, gdzie jego trening zapasów dał mu znaczną przewagę. Trener Kowalczyk był zachwycony, że go ma, zwłaszcza po zobaczeniu jego szybkości i techniki. Gdzie nauczyłeś się tak poruszać? Zapytał trener po tym, jak Janek przypiął swojego trzeciego przeciwnika z rzędu podczas treningu. Mój dziadek, powiedział po prostu Janek. Wierzył, że siła bez dyscypliny to chaos. Jego oceny poprawiły się teraz, gdy nie musiał ciągle oglądać się przez ramię. Nauczyciele, którzy wcześniej wydawali się obojętni, teraz starali się go zaangażować. Pan Nowak, nauczyciel dyżurujący na stołówce, który ignorował znęcanie się, nawet przeprosił na osobności. Powinienem był coś zrobić, przyznał. Źle zrobiłem, odwracając wzrok. Janek przyjął przeprosiny z wdziękiem, chociaż nie zapomniał. Nauczył się, że czasami ludzie muszą zobaczyć siłę, zanim ją uszanują i że stawanie w obronie samego siebie to nie tylko fizyczna konfrontacja, to odmawianie pozwolenia innym na definiowanie twojej wartości. Pewnego popołudnia, gdy Janek wychodził z treningu zapaśniczego, zastał Darka czekającego przy jego samochodzie. Janek spiął się, gotowy na kolejną konfrontację, ale Darek podniósł ręce w geście pokoju. Chciałem przeprosić, powiedział Darek, a słowa wyraźnie sprawiały mu trudność. To, co zrobiłem, zwłaszcza z tym plecakiem, to było, urwał, nie mogąc dokończyć. Nieludzkie, podpowiedział Janek. Okrutne, obrzydliwe. Darek skinął głową, a jego twarz była czerwona ze wstydu. Tak, wszystko to. Chodzę na terapię i ona mi uświadomiła. Wyładowywałem na tobie swoje problemy. Mój ojciec, on nie jest łatwy do zadowolenia i chyba myślałem, że jeśli będę na szczycie w szkole, to zrekompensuje mi to, że nigdy nie jestem wystarczająco dobry w domu. Janek przyjrzał mu się przez dłuższą chwilę. Wyjaśnienie to nie wymówka. Wiem, powiedział szybko Darek. Nie proszę o przebaczenie. Chciałem tylko, żebyś wiedział, że staram się być lepszy i że przepraszam. Naprawdę przepraszam. Janek to rozważył. Jego dziadek uczył go o sile przebaczenia, ale także o tym, że przebaczenie nie oznacza zapominania. Doceniam przeprosiny, powiedział w końcu, ale zrozum to, nigdy więcej nie pozwolę nikomu traktować mnie w ten sposób. Ani tobie, ani nikomu innemu.
Darek skinął głową. Cię rozumiem. I jeśli to coś znaczy, to pokazałeś niezłe umiejętności. Byłem w wielu bójkach, ale nigdy nie widziałem, żeby ktoś się tak poruszał. Nie chodzi o umiejętności, powiedział Janek. Chodzi o wiedzę, kiedy ich użyć. Mogłem się z tobą bić już pierwszego dnia, ale nie chciałem. Kiedy przekroczyłeś granicę, wybrałem inaczej. Na tym polega prawdziwa siła. Na wyborze. Gdy Darek odszedł, Janek zastanawiał się, jak wiele zmieniło się w ciągu zaledwie kilku tygodni. Przeszedł od bycia niewidzialnym do bycia szanowanym, od ofiary do zwycięzcy. Ale co ważniejsze, nauczył się czegoś o sobie. Tak bardzo starał się dopasować, być cichym i niezauważonym, że zapomniał, kim jest. Konfrontacja z Darkiem przypomniała mu, że jest Jankiem Kowalskim, wnukiem mistrza zapasów, synem ocalałych i zasługującym na szacunek nie dlatego, że potrafi walczyć, ale dlatego, że jest człowiekiem. Kasia czekała na niego przy wejściu do szkoły. Gotowy na grupę nauki chemii? Zapytała. Zawsze, odpowiedział Janek, uśmiechając się. Chociaż najpierw muszę kupić nowy plecak. Zaśmiała się. Tak, nie winię cię. To była naprawdę najbardziej obrzydliwa rzecz, jaką kiedykolwiek widziałam. Nadal nie mogę uwierzyć, że to zrobili. Ludzie robią straszne rzeczy, kiedy myślą, że nie będzie konsekwencji, powiedział Janek. Ale zawsze są konsekwencje, nawet jeśli potrzeba czasu, żeby nadeszły. Gdy szli w kierunku parkingu, inni uczniowie kiwali głowami lub machali do Janka. Nie był popularny w tradycyjnym sensie, ale zdobył coś cenniejszego niż popularność – szacunek. I nauczył się, że stawanie w obronie samego siebie to nie tylko kwestia osobistej godności. Chodziło o pokazanie innym, że oni też mogą się postawić. Słońce zachodziło nad Mickiewiczem, malując niebo odcieniami pomarańczy i czerwieni. Janek pomyślał o swoim dziadku, który zmarł tuż przed ich wyjazdem z Zakopanego. Stary człowiek byłby dumny, nie z walki, ale z powściągliwości, jaką Janek okazywał tak długo, i z mądrości, żeby wiedzieć, kiedy ta powściągliwość już mu nie służy. Mój dziadek mawiał, powiedział Janek do Kasi, gdy dotarli do jej samochodu, że największym zwycięstwem wojownika nie jest pokonanie wrogów, ale przekształcenie ich w sojuszników. Nie wiem, czy Darek kiedykolwiek będzie sojusznikiem, ale przynajmniej nie jest już wrogiem. A ci inni, którzy stali z boku i nic nie robili? Zapytała Kasia. Oni też się nauczyli, powiedział Janek. Nauczyli się, że milczenie w obliczu niesprawiedliwości jest współudziałem. Następnym razem może się odezwą, może wkroczą, a może po prostu zastanowią się dwa razy, zanim dołączą do śmiechu. Gdy odjeżdżali ze szkoły, Janek poczuł spokój, którego nie doświadczył od czasu przyjazdu do Warszawy.
Znalazł swoje miejsce, nie ukrywając tego, kim jest, ale akceptując to. Chudego góralskiego chłopaka z zabawnym akcentem już nie było. Zastąpił go młody człowiek, który znał swoją wartość i nie bał się jej bronić. Tej nocy Janek opowiedział wszystko swojej matce. Płakała, gdy usłyszała o plecaku, przytuliła go, gdy opisywał tygodnie udręki, a w końcu uśmiechnęła się przez łzy, gdy wyjaśnił, jak to zakończył. Twój dziadek byłby taki dumny, powiedziała po góralsku w ich ojczystym języku. Pokazałeś mądrość wykraczającą poza twój wiek, wiedząc, kiedy znosić, a kiedy działać. Bałem się, przyznał Janek. Nie Darka, ale zawieść ciebie, sprawić problemy naszej rodzinie. Jego matka ujęła jego twarz w dłonie. Mój synu, przywiozłam cię do tego miasta dla możliwości, ale nie kosztem twojej godności. Dobrze zrobiłeś. Stanąłeś w obronie nie tylko siebie, ale wszystkich, którzy kiedykolwiek byli prześladowani i czuli się bezsilni. Później, gdy Janek ćwiczył swoje układy zapasów w salonie, a jego mała siostra patrzyła z szeroko otwartymi oczami, pomyślał o podróży, która go tu przyprowadziła. Z ulic Zakopanego do korytarzy Mickiewicza, od ciszy do siły, od ofiary do zwycięzcy. Ale co najważniejsze, od próby bycia niewidzialnym do dumnego bycia sobą. Układy płynęły gładko, każdy ruch był medytacją, każde uderzenie przypomnieniem o mocy, którą nosił w sobie. Ale teraz rozumiał, czego tak naprawdę uczył go dziadek przez te wszystkie lata. Nie chodziło o zdolność ranienia innych, chodziło o siłę, by chronić siebie i tych, którzy nie mogą się chronić. Chodziło o wiedzę, że prawdziwa moc pochodzi nie ze strachu, ale z szacunku. A szacunek, prawdziwy szacunek, zdobywa się nie przemocą, ale odwagą, by stanąć w obronie, gdy stanie w obronie jest najtrudniejszą rzeczą na świecie. Gdy skończył ćwiczyć, Janek uśmiechnął się. Jutro wróci do Mickiewicza. Nie będzie więcej ukrywania się, nie będzie więcej kurczenia się. Był Jankiem Kowalskim i w końcu nauczył się najważniejszej lekcji ze wszystkich, że bycie innym nie jest słabością, którą należy ukrywać, ale siłą, którą należy celebrować. A każdy, kto nie może tego zaakceptować, będzie musiał ponieść konsekwencje swojej ignorancji. Chłopiec, który wszedł do Mickiewicza ze spuszczoną głową i złamanym duchem, zniknął. Na jego miejscu stanął wojownik, nie dlatego, że potrafił walczyć, ale dlatego, że wiedział, kiedy walczyć, a co ważniejsze, kiedy nie. To było prawdziwe dziedzictwo jego dziadka i dziedzictwo, które będzie nosił z dumą przez resztę swojego życia.